Wpadłam do biura, bo już po drodze, jak szłam korytarzami w Parlamencie Europejskim, ktoś chyba mi powiedział, że również na stacji metra były jakieś wybuchy. Włączyliśmy telewizję i staliśmy kompletnie skamieniali przed tym ekranem, gdzie było widać, jak kłęby dymu wydobywają się z wejścia do metra, z którego my codziennie korzystamy, czasem kilka razy dziennie. I, i każdy z nas od razu miał takie przemyślenia, taką, ta, każdy się dzielił tym, a dzisiaj przyjechałem samochodem, mówił jeden mój asystent, a, a druga moja asystentka mówiła, mnie dzisiaj przywiózł mój narzeczony. A wczoraj była bardzo ładna pogoda i ja akurat sobie poszłam na piechotę. Mam ładną trasę przez park niedaleki, a w tym, dokładnie w tym czasie tam ginęli ci ludzie. I myślę, że w tym budynku, gdzie my jesteśmy i w ogóle w tych budynkach tu dookoła, gdzie bardzo wiele osób korzysta akurat z tej linii metra, wiele osób zostało tak blisko dotkniętych i poczuło się naprawdę bardzo blisko tych, którzy ucierpieli w tym wypadku i z ich rodzinami. I tak widać zresztą, że ponieważ środki komunikacji działają jak mogą, widać, że oni się bardzo postarali, żeby jednak chodziły te autobusy, które mogą. Miasto funkcjonuje jak najbliżej normalności, chociaż się tę nienormalność bardzo odczuwa. No ale proszę bardzo, pracownicy do parlamentu wszyscy przychodzą, posłowie się rozjeżdżają, potrzebujemy transportów, żeby dojechać na inne lotniska, bo nasze lotnisko tutaj w Brukseli nie funkcjonuje, nie będzie funkcjonować jeszcze przez najbliższe dni, więc rozwożą nas na jakieś in, do innych lotnisk, inne dworce i atmosfera jest taka, nie damy się zastraszyć. To jest coś tak strasznego, że ani słów się nie da znaleźć, ani nie ma tego jak wytłumaczyć. A wiele osób już zaczyna jakoś z tym żyć, że w stolicach miast, że na lotniskach, na dworcach dzieją się straszne rzeczy, że żyjemy z wyciem syren, z samochodami na sygnałach mniej więcej cały czas. I ja już od kilku lat mam takie uczucie, wsiadając do samolotu, że ryzykuję życiem, prawda? To my już z tym jakoś żyjemy. I najważniejsze jest, żeby się nie poddać, żebyśmy w dalszym ciągu starali się żyć normalnie. Tego wytłumaczyć sobie nie można, ale hmm, chyba taką dominującą myślą dla mnie jest, żeby ten koszmar, ta straszna rzecz, która się zdarzyła i które się zdarzyły już wielokrotnie, nie tylko w Europie, ale też w innych krajach, żeby to nie budziło jeszcze więcej nienawiści.